To było jasne, że na szczycie NATO kwestia bliskowschodnia, Iran i Izrael mogą zdominować dyskusję. Mimo tego udało się utrzymać w agendzie najważniejszą dla Europy sprawę Ukrainy i rosyjskiego zagrożenia.
Deklaracja szczytu podkreśla, że Rosja jest największym zagrożeniem dla Sojuszu, a co ważniejsze, szczyt w Hadze określił wzrost wydatków na obronność do poziomu 5% PKB krajów członkowskich. To są dobre wieści dla walczącej Ukrainy również. Dlaczego? O tym za chwilę.
Szczytem Trumpa zaproponował nazywać spotkanie przywódców NATO Marco Rubio, sekretarz stanu USA. Po wcześniejszym nagłym wyjeździe Trumpa z kanadyjskiego szczytu G7, zjazd w Holandii miał być sprawdzianem siły sojuszu. Szczyt zorganizowano w Hadze, rodzinnym mieście sekretarza generalnego NATO, a on sam nazwał amerykańskiego gościa tatusiem, gdy Trump chwalił się, jak powstrzymał wojnę izraelsko-irańską.
Jak dwoje dzieci na podwórku szkolnym. Wiadomo, walczą wściekle, nie możesz ich powstrzymać. Niech walczą przez jakieś 2 minuty. Wtedy łatwo ich powstrzymać. Więc tatuś czasami musi używać mocnego słowa. Tak, musisz używać mocnego języka. Musisz znaleźć odpowiednie słowo.
Mark Rutte musiał nawet usprawiedliwić swój żart. Przypisał to swojemu wielkiemu pragnieniu utrzymania w ramionach Europy głównego sojusznika z największą armią w NATO. Komentatorzy zastanawiali się, czy prezydent USA spotka się z Zełenskim. Było to też jednym z wyzwań dla gospodarzy szczytu. Tak się stało. O wynikach rozmowy oficjalnie nic nie wiadomo. W sieciach społecznościowych prezydenta Ukrainy jedynie znalazł się wpis. Rozmawiali o tym, jak bronić Ukraińców. Sam Trump krótko skomentował to spotkanie.
Chciałem tylko zobaczyć, jak sobie radzi. Był bardzo miły. Wiesz, mieliśmy trochę ciężki okres. To, co wyniosłem ze spotkania, to, że on chciałby to zakończyć. Zamierzam porozmawiać z Władimirem Putinem i zobaczyć, czy możemy to zakończyć.
Fotorelację ze spotkania opublikował w swoich mediach społecznościowych Wołodymyr Zełenski. Ukraiński przywódca w czarnym garniturze, choć i nie do końca klasycznym. Jednak ten właśnie fakt zauważyły media. Po raz pierwszy od czasu inwazji Rosji na Ukrainę nie założył wojskowego uniformu. Przedstawił prezydentowi USA dowody na to, że Rosja nadal atakuje Ukrainę podczas ustalonej w negocjacjach wymiany ciał poległych. Jednak największe emocje na twarzy Trumpa wywołało proste pytanie ukraińskiej dziennikarki.
BBC News Ukrainian.
BBC News, serwis ukraiński.
Skąd pani jest?
Jestem z Ukrainy, a więc mam pytanie, czy Stany Zjednoczone są gotowe sprzedać Ukrainie systemy antyrakietowe już teraz?
Right now.
Czy pani sama mieszka teraz w Ukrainie?
Husband is
Mój mąż tam jest.
Zdaję sobie sprawę, że to musi być bardzo trudne.
kids.
A ja jestem w Warszawie z dziećmi, bo on tak zdecydował.
Czy pani mąż jest teraz żołnierzem? Nie?
Tak.
Jest tam teraz, prawda?
Tak.
Wow, to musi być trudne. A pani mieszka tutaj?
W Warszawie.
O krótkim dialogu z dziennikarką BBC pisały wszystkie światowe media, zauważając, że udało jej się roztopić serce nieugiętego Donalda. Waleryj Czałyj, były ambasador Ukrainy w USA, nazwał tę rozmowę największym dyplomatycznym zwycięstwem w kontaktach Kijowa z administracją Trumpa. Na szczycie w Hadze podpisana była deklaracja, w której Rosja została uznana za długoterminowe zagrożenie. Ukrainie udało się przywrócić dialog z Waszyngtonem.
Michale, no właśnie, bardzo ciekawa wymiana zdań między ukraińską dziennikarką z Warszawy i Donaldem Trumpem. Pracowałem tam na miejscu, obserwowałem to i wyobraź sobie, że Donald Trump samodzielnie prowadził konferencję prasową. To on wybierał osoby, które mają zadawać mu pytania i tak się złożyło, że właśnie ta pani się trafiła na liście jakby, tak? Mam wrażenie, że ten dialog wpłynął jednak na jego emocje i może no, nawet przyspieszyć decyzję o przekazaniu Ukrainie patriotów. Ale co ty o tym myślisz, tak? Czy według ciebie, no oprócz tego ciekawego dialogu, są jakieś inne dobre wieści dla Ukrainy, czy Ukraina coś zyska po tym szczycie?
No, myślę, że kwestia ukraińska była w jakiś sposób urealniona na tym szczycie, bo jeżeli spojrzymy na poprzednie szczyty NATO, no to tam wisiała kwestia, powiedzmy, wejścia Ukrainy do NATO i to wywoływało różne później problemy i awantury wręcz, bo tak było chociażby po szczycie NATO w Wilnie, kiedy Wołodymyr Zełenski wyjechał stamtąd rozczarowany, a w zasadzie demonstracyjnie demonstrował to rozczarowanie w sposób taki dosyć mocny i tym razem tej kwestii nie było na szczycie NATO w taki sposób postawionej. Znaczy była kwestia wsparcia dla Ukrainy, jakiegoś kompleksowego podejścia do kwestii wojny rosyjsko-ukraińskiej. Nad tym wszystkim rzecz jasna zaważyła kwestia wojny bliskowschodniej, innej wojny i trochę być może w ten sposób niejako przesuwając może trochę na drugi plan, może trochę na równoległy plan kwestię ukraińską, ale to w sumie chyba dobrze wpłynęło na chociażby emocje Donalda Trumpa wobec Ukrainy i w jakiś sposób uspokoiło te emocje. No, kwestia pieniędzy, które będą teraz przekazywane, to 5% PKB, z czego 1,5% będzie na wydatki nie takie klasycznie związane z przemysłem obronnym, z zakupami zbrojeniowymi, z utrzymaniem sił zbrojnych, a na inne wydatki z szeroko pojętym sektorem bezpieczeństwa. Być może w ramach tych pieniędzy uda się wygospodarować jakieś środki, chociażby na wspólne europejsko-ukraińskie projekty w przemyśle obronnym, być może na jakieś zakupy uzbrojenia dla Ukrainy. Więc perspektywicznie zwiększenie wydatków przez państwa członkowskie NATO w Europie będzie miało również bardzo korzystny wpływ na Ukrainę. Ukrainę, którą warto tutaj dodać, że po tych pierwszych rundach negocjacji właściwie bez żadnych oczekiwanych wyników, wiemy już, że wojna może potrwać długo. To może być wojna, która potrwa na pewno do końca tego roku, być może jeszcze dłużej. Tak czy inaczej, zagrożenie rosyjskie, niezależnie od tego, czy te negocjacje przyniosą w pewnym momencie jakikolwiek skutek, będzie nad Ukrainą wisiało i wiadomo jest, że Ukraina będzie musiała się wzmacniać militarnie po to, żeby to zagrożenie się nie powtórzyło.
Tak. A Ukraina będzie mogła wzmacniać się militarnie również wskutek decyzji Sojuszu o podniesieniu wydatków do 5% w perspektywie 10 lat, bo te 1,5% to każdy rząd będzie samodzielnie decydował, na co przeznaczyć te środki. Ja mam nadzieję, mam takie wrażenie po szczycie, że no przynajmniej część państw będzie chciała część tych środków przeznaczyć na obronność Ukrainy. I to się zaliczy. Pomoc Ukrainie będzie zaliczana do tych 5%.
No, tak, oczywiście zobaczymy jeszcze w jakim stopniu, dlatego że rzecz jasna, że tutaj będzie dużo kreatywnej księgowości w wielu państwach NATO. To jest też kwestia polityki, to jest też kwestia tego, co rządy i partie rządzące obiecują swoim wyborcom, jakie środki będą przesuwane. Już zresztą takie głosy słyszymy, że wydatki są potrzebne na sferę socjalną, na służbę zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Więc no tutaj mogą być różne kontrowersje i tak jak powiedziałem, kreatywna księgowość, która będzie zaliczała na przykład na poczet wydatków zbrojeniowych, czy też związanych z bezpieczeństwem wydatki inne, na przykład socjalne.
Tak, tak. Jak według ciebie to, że kilka dni przed szczytem zakończyła się no, ostra faza, powiedzmy, tej wojny 12-dniowej między Izraelem i Iranem, miały miejsce ataki amerykańskie na obiekty w Iranie. Jak to wpłynęło na sam szczyt, na humor, mówiąc wprost, Donalda Trumpa? Bo ja mam wrażenie, że Trump był zdenerwowany oczywiście tą sytuacją z wyciekiem danych, o tym, że ten nie wiadomo jakie to są skutki tego ataku, ale to, że spotkanie z Zełenskim przebiegło tak spokojnie, to niejako przysłoniło te problemy z Iranem, załagodziło jakby medialnie nawet sytuację związaną z Iranem.
No, wojna bliskowschodnia na pewno zaciążyła nad tym szczytem, odbyła się tuż przed i była z poważnym zaangażowaniem Stanów Zjednoczonych i niepokojem w Europie, więc na pewno tak, ale jednak nie przesądziła chyba, zresztą Siergiej, ty byłeś na szczycie, więc chyba lepiej wiesz, jakie emocje tam panowały.
Tak. Michale, przejdziemy zaraz do tematu białoruskiego, ale zanim to zrobimy, przypomnijmy sobie, że Wołodymyr Zełenski z Hagi pojechał wprost do Strasburgu, do Rady Europy, gdzie podpisał umowę o powołaniu nowego specjalnego trybunału, który będzie badał zbrodnie agresji przeciwko Ukrainie i między innymi Aleksander Łukaszenka może podpaść, jakby może być jakby na celowniku tego trybunału.
No właśnie.